Irena Piekarz. Może kiedyś podczas snu pobiegnę w odległe światy, licząc na twoją obecność. Muśnięcie, dotyk choćby w oddali, jak tchnienie przelatującej Perseidy, rozbłyskiem zaglądającej w oczy, rozświetlającej stęsknioną duszę, skurczoną w woreczku ciała orzechem. Wyślij wiadomość, jeśli zaczepisz się o gwiazdy, pomknę nawet na jawie. Tylko daj znać, odległość nie ma znaczenia. Czuwam, czuwam, a ludzie dziwność kładą mi pod nogi. Oczodoły dawno zatraciły oczy, które teraz wiszą gdzieś przy twoich krokach. Nieustanne drżenie, aby cię nie oddać, wyłupuje serce. Strach wisi w zegarze. Cóż z tego, że stoi? Godzina się zbliża i siecią wyłowi. Chociaż udajemy, że jej wcale nie ma. Słychać plusk za drzwiami. Czuwam, a ludzie dziwność kładą mi pod nogi. Któż to widział patrzeć tylko w jedną stronę? Spójrz trochę na siebie, a ja wciąż nie umiem. Jesteś całym światem z obrączką na palcu. Czuwam, a ludzie dziwność kładą mi pod nogi. Gdy przyszłaś, gdy przyszłaś, tylko wydawało mi się, że żyłam. Dotykałaś wcześniej, a ja strzepywałam jak kurz. Czasem przypominałam sobie o twoim istnieniu. Przewracałam kartki, szukając jaskrawości, żeby się nasycić. Ale nie pisać. O nie. Jeszcze niedostatecznie nacięłaś duszę. Nie zakropiłaś oczu tą mgłą, którą znają tylko poeci.
Wiedziałaś, że to nie pora. Byłaś cierpliwa. Powoli, jak matka ucząca dziecko, dawałaś słowa te właściwe, naklejając na palce litery. W zagubieniu wysyłałaś promień, aby prowadził. Ściągał z manowców byle jakości języka zgłębiającego myśli. Teraz wiem, jak mi ciebie brakowało. Dlaczego pokąsana dusza szamotała się pomiędzy skałami dnia i nocy, jak orzeł ze związanymi oczami. Jesteś. Dobrze, że jesteś. Niestrudzenie trwasz. Wiesz, bez ciebie ciemna noc. Czytała Dorota Górczyńska-Bacik.